Cześć, jestem NiedzielnyHRacz i prezentuję mój pierwszy filmik z serii Film na życzenie. Muszę teraz sobie mikrofon trochę. Okej. Film na życzenie. Mój kolega Robert Kroll, który chciał, żebym zrobił taki akurat odcinek, no to robię. Możecie pisać pod komentarzem, jaki byście chcieli zrobić odcinek w miarę moich możliwości i zrobię go. A jak nie będzie się dało lub nie będę miał dostępu do takiego czegoś, to nie będę go robił. Okej, to zaczynamy. Pierwszy odcinek z mojej serii to jak wejść na n k kropka p l. Yy, na przykład, na przykład moja in, yy, przeglądarka, przepraszam, na przykład moja yy, przeglądarka internetowa jest Google Chrome, klikamy w nią, a wy możecie Mozilla lub Explorera, czy jakąś tam inną i wpisujemy n k kropka p l i tutaj mamy się po prostu zalogować i tyle. Okej. Więc to było na tyle. Był z wami NiedzielnyHRacz, który pokazywał wam, jak wejść na n k kropka p l.